Kurde, no to
Teraz się obudził.
Obrączki gdzie masz?
E, w plecaku. Tylko weź kolejną.
Jaka była?
Kolejny numer weź.
Ostatnia jaka była? Gdzie, który to jest?
dziewięćdziesiąt. W plecaku moim.
dziewięćdziesiąt.
Ten, nie?
Pod butelką jest kartka, to zapisz, Mateusz, co?
No.
Co ty zrobił? Jak?
Nie, myślałem, że mi zabrakło.
Daj.
Nie, nie, pod butelką moją jest ta kartka, gdzie zapisywałam.
Jak zapisać?
No, nie, no dobre, miałeś opakowanie, bo to nowe trzeba dostać.
dziewięćdziesiąt jeden.
No.
dziewięćdziesiąt jeden?
Tak.
B.
No, jednak nie działa.
Teraz będzie Mariusz, bo jest na zmianę.
Nie.
Nie, Tomek. To tam kto to złapał. A już wyschłeś prawie, zobacz.
Ale brzydko napisane.
No.
Dobra, możesz tamtego puścić.
Tak?
Mhm.
A może on